Siadam, bo już się zaczął film. Zobaczmy go do końca dziś. Nasze historie z kilku lat. O czym to jest, no powiedz sam. Ten dla dorosłych świat nas zwiódł. Co chwilę chciał coś mieć na już. Jaką masz przeciw temu broń? Nadchodzi burza, nie wiem skąd. Hej! Przydałoby się takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, ale żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Hej! Nie chcemy dramy, tylko och i ach. Zamykam oczy, znowu jestem tam. Nasz kamper i maleńkie serce miast. I cztery loty w kosmos.
Siemano mordeczki. Jak widzicie, talerzóweczka dopięta, jedziemy pouprawiać trochę, niech te samosiewy zaczną powoli wschodzić. Dzisiaj mamy czwartek, dwunasty, czwartek dwunasty, a yy, dwa dni temu, nie, wczoraj, nie, dwa dni temu, we wtorek, nie, dzisiaj jest piątek, kurde, sorry. Eee, w środę pod wieczór spadło dwadzieścia jeden litrów, nie, tam dwie, trzy burze przeszły. No dolało konkretnie, naprawdę dolało. Wczoraj literek spadł. Spadł, nie pomyślcie inaczej. Eee, I idzie kolejna burza, taka konkretna tutaj. Ale może mi się z jedno pole uda chociaż uprawić, niech już to trochę przesiąka. No bo kurde, trzeba testować pług, to już się nie mogę doczekać. Wiadomo, jeszcze trochę za wcześnie, ale gdzieś tam za półtora, dwa tygodnie pewnie będziemy coś próbować, ale to jeszcze trochę. Nasza rzodkieweczka to chyba warunki ma, więc mam nadzieję, że powschodzi. Zobaczymy. No dzisiaj myślałem, że będą kosić, ale chyba jednak ta wilgoć z tej ziemi to za, za bardzo to paruje jeszcze i, i za mokre to by było. Może za godzinę, dwie, ale to myślę, że już deszcz przyjdzie, więc będzie lipa. No i pewnie później dopiero gdzieś w poniedziałek będzie możliwość koszenia. No, zboża się robią już czarne, mimo tego, że to był taki naprawdę początek żniw i gdzieś tam yy, ten deszcz pierwszy taki spadł, no ale już ten kolor łapią i po kolejnych deszczach będzie coraz gorzej. Dobra, ja się rozłączam, bo muszę zobaczyć, jak ten ekran, czy on w ogóle ogarnia to, co chciałem, żeby ogarniał. Widzimy się za chwilę.
Ogólnie idzie. W jedną stronę jeszcze sobie dwójką, w drugą z takiej lekkiej górki trójką. Nie chcę go też jakoś tam bardzo męczyć. No ładnie, ładnie to idzie, nawet chyba ładniej niż tym gruberem. Bo ta talerzówka to jest zarąbista. No i ekran jest... Na razie się spisuje, ja jestem z niego zadowolony. Czasami się trochę przypcha, ale za chwilę się sam odepnie, nie przerzuca za bardzo, nie ma tej górki takiej, co y, zawsze musiałem po niej jechać, bo to było przy kolejnym przejechaniu tutaj i było ciężko się na niej utrzymać. No i jest teraz elegancko, tak jak powinno być, jestem zadowolony, nie będę nic przerabiał, choć przez chwilę chciałem dorobić takie dwadzieścia centymetrów, ale nie ma potrzeby. A tutaj chmurka idzie. Centralnie na nas, jak patrzyłem. Może zdążę to pole. Ale w tym roku presja chwastów taka w zbożach to jest ogromna, bo tydzień temu to zboża wszystkie były czyste, a teraz wszędzie wychodzą chwasty. Wszelakie. Jakaś powój, komosy, bylice, rdesty, no wszystko, wszystko. Jak nie padało w maju, tak koniec czerwca zaczęło. Zaczęło to wszystko rosnąć. Zboża są w miarę rzadkie w tym roku, no bo jednak to trochę było wysuszone. Wyschły trochę, no i te chwasty się rozprzestrzeniają konkretnie. Nie podnoszę nawet jak zawracam. Akurat w tą stronę się dobrze prze... zakręca. No idą, idą burze, na pewno mnie zaraz zgonią. Myślę, że jakieś pół godziny jeszcze i, i do domu. No ale jutro też jest dzień. Jutro do południa, znaczy w nocy i do południa jakieś deszcze, burze. I później Upał znowu, więc myślę, że gdzieś niedziela wieczór, poniedziałek wyjadą kosić i to praktycznie większość pól zniknie, bo, bo ludzie po prostu będą jechali do upadłego. Nie idzie chmurka. Jak niektórzy mówią, że jak jest mokro, to się nie talerzuje, to tak naprawdę to jest chyba tylko kwestia tych skrobaków na talerzach, bo jest dość, dość wilgotno na pewno, ale no te skrobaki to robią taką robotę. Wszystko zdrapane idealnie, czyściutko. No i ten ekran, jestem mega zadowolony z niego. Gdzieś tam na piasku, jak e, szła bardzo głęboko po oś e, ta talerzówka, no to faktycznie wtedy on się zapychał tak bardzo, że pchaliśmy go z ziemią. Ale na takiej normalnej ziemi to idzie idealnie. No niestety, Marcinku, przegrałeś buteleczkę. <laughs> Zapraszam załącznikiem. Idzie konkret, patrzyłem na kamery przed chwilą, to ostatnie kółko robię i spadam, bo po co ma ten Zetor mokry być, jak jadę sobie elegancko do stodoły i jutro dokończę to. Patrzcie, wytarł się trochę ten ekran z tej strony, tak jakby trochę jednak w ziemi tutaj szedł, ale myślę, że niewiele. Dobra, uciekam. Siemano, siemano. Kolejny dzień. Yy... Spadło wczoraj trochę wody. No i teraz taka niespodzianeczka, bo patrzcie, ja pierdzielę.
Kurde, co tu się dzieje? Się po prostu zapadłem. Tu jest chyba zapchany w ogóle zbioracz jakiś, znaczy sączka. Normalnie bagno. Nie wiem, co teraz robić w ogóle. Żebym tu zetorem nie został. A nie mam łańcucha żadnego. Ja pierdyka. Ale cyrk. No mówię wam. Jadę, jadę i się w ogóle nie spodziewałem, że coś takiego się tutaj może stać. Ale jaja. Dobra, próbujemy. Ja rozumiem, że wczoraj trochę popadało. Ogólnie no jest mokro, no nie powiem, ale no da się no, po tym polu jeździć bez problemu. A tutaj w tym roku z drona znalazłem takie e, takie trzy nowe sączki, które idą do zbioracza i ten zbioracz idzie tutaj przy samym rowie, pięć metrów od rowu. Może to było za dużo teraz dla tego zbioracza, bo tam z górki to wszystko też schodzi. No i zostałem, no boss ma po mnie zaraz przyjechać, może się uda wyciągnąć ciapkiem, jak nie, to będziemy to rozpinać i tyle. Ale jaja normalnie, to kto by się spodziewał. Nie dałem rady, kawałek poszedł, ale tu już talerzówka koło ciągnie przed sobą. Ciągnie przed sobą całą ziemię i koniec. Nie ma szans wyjechać. Ciekawe, czy damy radę. No ale to za chwilę zobaczymy. Z drugiej strony też tak siedzi. O kurde. Tu pewnie woda zlatywała z całego pola, bo tak patrzę po tej słomie, to tutaj wszystko w naszą stronę i w tej bruździe się zrobiło też bagno. To masakra. No co zrobić? Trzeba czekać.
No jakoś się udało wyjechać, boss jeszcze czeka chwilę. Ale już chyba tam teraz bliżej nie będę podjeżdżał, bo już teraz miałem ciężko przejechać. Po tych pogruberowanych ścieżkach jest też... Yy, no jeszcze nie zdążyło wsiąknąć, więc gdzieś tam błotko tutaj jest. Błotko, no jest takie ciapa taka jest. No tak to idzie ładnie. Faj, fa, fajny wiaterek. Ale było ciężko. Musiała ta woda pospływać z pola i tam była bruzda. Sorry, bateria padła, nie zauważyłem, a się tam rozgadałem. I nie pamiętam, na czym skończyłem, ale mówiłem, że ogólnie jest mokro, ale idzie, bo te skrobaki robią robotę. No i bliżej już tam nie podjeżdżam, dwa przejechania, no trzy od miedzy, to tak sobie tylko docofam i zostawiam, tam taki piach jest, że szkoda, szkoda siły i paliwa na to, nie będziemy się tam przeciągać, to nic ważnego tutaj się nie dzieje, a zaorać to się zaorze bez problemu. Musiała ta woda z całego pola tu zlecieć. Nie ma innego wytłumaczenia. Tu sąsiad cebulę ma, to też tymi kolejnami na pewno trochę leciała. Franek przyszedł. No i boss tam jeszcze chwilę czekał, żeby ewentualnie jeszcze podciągnąć, ale już nie pchaliśmy się, więc jedzie do domu. Ciapeczek dał radę na raty, ale dał radę. O, jeszcze jedno teraz mi się przypomniało. Łeb rozbiłem. Zetor jak usiadł na osi, to w tą szybę się uderzyłem tutaj. No kurde, tak leciała krew. Gdzieś tam trochę to koszulką zatamowałem, ale już przeszło. Ale guz jest konkretny. Jeszcze tu z pół godziny i do domu.
Finiszujemy, bo woda, woda rabicą. Kończymy, kończymy. Tak na styk to bierzemy, ale nie będziemy się wracać. Pole mamy uprawione. Może za tydzień zaczniemy orać, zobaczymy. Może za dwa. Może zabawa. Dobra. Nie ma co tutaj przedłużać. To ciekawsze się teraz na polach zaczęło dziać. Tych filmów będzie pewnie coraz więcej. Trochę o to chodzi. Trzymajcie się, miłego oglądania, siema.